Cześć! Co dziś zjeść? To seria filmów, które specjalnie będę tworzył dla Ciebie, żeby pokazać Tobie, jak wygląda styl życia niskowęglowodanowy. Pewnych rzeczy musisz unikać, pewne rzeczy musisz wyeliminować ze swojego życia. I ja to zrobiłem dwa lata temu. Wycofałem kilka chorób metabolicznych, jedzeniozależnych i bez skakania na siłowni schudłem siedemnaście kilogramów. Badania, wyniki, które będę niedługo robił, jak zrobię, też Wam przedstawię, bo to jest bardzo ważne częścią tego stylu życia. Nie róbmy sobie krzywdy, nie róbmy sobie głodówki na siłę, jeżeli nie mamy o niej pojęcia. W aplikacji LowCarbScan znajdziesz obszerną bazę wiedzy, która pomoże Tobie korzystać z tego stylu życia niskowęglowodanowego. Ale no niestety zdrowie zaczyna się od wiedzy, a przede wszystkim od kuchni. Więc dzisiaj w pierwszym filmie Co dziś zjeść pokażę Wam, jak ja przygotowywuję się do pracy, jak wygląda mój typowy dzień z życia człowieka na stylu życia niskowęglowodanowym. To jest pudełeczko, które, słuchajcie, co dzień przygotowywuję sobie na drugi dzień do pracy. Ja y, stosuję okienko żywieniowe tak zwane szesnaście na osiem, czyli szesnaście godzin nie jem, a osiem godzin jem. Ponieważ jestem kierowcą, zaczynam jeść od dwunastej. Uwierzcie mi, to tak strasznie czasami wygląda. Musisz swoje okienko żywieniowe dopasować do swojego stylu życia. Ja wybrałem godzina dwunasta do godziny dwudziestej, po prostu sobie jem, jak jestem głodny. I uwierzcie mi, niejednokrotnie tego pudełka nie jem, mam głodówkę, bo nie jestem naturalnie po prostu głodny. Więc nie przedłużając, już Wam mówię, jak wygląda ten pierwszy dzień. Wieczorem przygotowywuję sobie takie pudełeczko na drugi dzień na godzinie dwunastą, więc do tego pudełeczka wsadzam kawałek swojskiej kiełbasy. Jeżeli nie masz dostępu do swojskiej kiełbasy, bo jest oczywiście bez chemii, to idź, poszukaj przy pomocy naszego skanera, zeskanuj taki produkt, nawet pakowany, oczywiście mówię o kodach kreskowych, zobacz, ile ma węglowodanów i cukru taka kiełbasa. Ja mam kawałek kiełbasy, mrożę sobie, ponieważ kupuję wtedy więcej, więc taki kawałek kiełbasy wrzucam do tego pudełeczka. Co tutaj jeszcze ląduje? Słuchajcie, dwa kawałki papryki. Z papryką oczywiście uwaga, ponieważ tu też jest cukier jako fruktoza, ale nie zaszkodzi od czasu do czasu. Jest to zdrowy produkt, mówimy o stylu życia niskowęglowodanowym. Słuchajcie, jest też pasztecik swojski z polskiego sklepu. Przepraszam, ja mieszkam w Anglii, dlatego mówię polski sklep. Tam się zaopatrywuję, bo są dobre produkty. To jest swojski pasztecik, jest bardzo y, z, dobry i wiadomo, tutaj nie ma też węglowodanów. Może są znakome, znaki, znikome, przepraszam, ilości cukru, więc wrzucam go do tego pudełeczka. Słuchajcie, Ser kozi, białko. Podstawowy budulec naszego organizmu. Bez białka Twój organizm też będzie inaczej funkcjonował. Taki kawałek sera koziego wrzucam do tego pudełeczka. Standardowo, na pewno wiecie, jajeczka, jajka. Następnie też białko, potrzebujemy białka, uwierzcie mi, też wrzucam do tego pudełeczka. Schematy takiego pudełka mogą się powtarzać, bo to jest styl życia niskowęglowodanowy. Jeżeli ja Tobie powiem, odstaw chleb, to Ty mi powiesz w tym momencie, a co ja mam jeść? To co w takim wypadku ja mam jeść, jak ja chleb odstawię? Zamieniasz inny produkt na zdrowszy produkt. Po prostu jeżeli całe życie chleb jadłeś, to możesz całe życie jeść jajka, prawda? Dlatego odstawiasz produkty, które tobie szkodzą. Co jeszcze? Słuchajcie, yy, pomidorki, potas i też naturalny cukier, fruktoza też tu się znajduje. Na takie rzeczy musimy zwracać uwagę. Przy pomocy naszego skanera kodów kreskowych będziesz zwracać uwagę na cukier, węglowodany, yy, takie rzeczy i produkt przetworzony w skali jeden do czterech. Zapraszam Cię do pobrania aplikacji LowCarbScan i przestudiowania bazy wiedzy i w tym momencie będziesz przygotowany, jak przygotowywać posiłki. Mniej więcej tak wygląda mój posiłek na jutro na dwunastą, na moje okienko żywieniowe. Zobaczcie, o godzinie dwunastej takie pudełeczko ja zjem i gwarantuję Wam, że jeżeli Wasz organizm przejdzie adaptację, bo każdy ma inny organizm, to jeżeli Wasz organizm przejdzie adaptację, to sami odczujecie, że styl życia niskowęglowodanowy powoduje, że nie jesteśmy głodni. Naturalnie nie jesteśmy głodni i nie mamy pewnych nawyków. To musimy też wyrobić, po to jest okienko żywieniowe. Ale tak wygląda mój pierwszy posiłek o godzinie dwunastej na drugi dzień. Ja sobie go przygotowywuję po prostu wieczorem. Co dzisiaj jeść? No co prawda, co jutro będę jadł. W tych filmach pokażę Wam, jak przygotować się do stylu życia niskowęglowodanowego, jak w nim funkcjonować, jak sobie dawać w nim radę. Wybór należy do Ciebie. To tyle na dzień dzisiejszy. Zapraszam Cię również na mój kanał na YouTube pod nazwą LowCarbScan. Zapraszam Cię do ściągnięcia aplikacji LowCarbScan. Potężna baza wiedzy pomoże Tobie dokonywać wyboru, co położyć na swoim talerzu. Trzymaj się.